Witajcie, kochani, z wielką radością znowu sunę do paczkomatu. Wczoraj wysyłaliśmy mnóstwo paczek, dzisiaj wysyłamy mnóstwo paczek i wiecie co, powiem Wam szczerze, że to są naprawdę tak nieprawdopodobne historie, ale wiarygodne, gdzie ludzie nam piszą, że po jednej drażetce dojrzałość, nasza starszyzna czuje się, jakby im życie ponownie wróciło. To są tak piękne momenty, że to jest po prostu coś niebywałego, jak natura na nas wpływa, jak ważne jest, żebyśmy mieli ten ładunek ujemny. Kochani, naprawdę nie zastanawiajcie się. Potrzebujemy do tego, żeby obudzić w sobie wewnętrznego lekarza, obudzić w sobie tą potęgę i moc. I jeżeli jesteś w opłakanym stanie, jeżeli się źle czujesz i czujesz, że nie możesz wydobyć tych sił, to weź się oczyść z tych pasożytów z nami, oczyść sobie układ limfatyczny, krwionośny, oczyść sobie nerki, oczyść sobie wątrobę i zobaczysz, co się stanie. Będziesz mieć dostęp do wszystkiego. No, trzymajcie się, kochani, buziaki, pa, z wielką radością się dzielę z wami.